Szczęść Boże! Nazywam się ksiądz Przemysław Krakowczyk i witam Was w dziewiętnastym odcinku podcastu Fundamenty Wiary, w którym wspólnie zgłębiamy katechizm Kościoła katolickiego. Codziennie, krok po kroku, odkrywamy bogactwo naszej wiary, by lepiej rozumieć nauczanie Kościoła i umocnić naszą osobistą relację z Bogiem. Prośmy o światło Ducha Świętego na czas studiowania katechizmu Kościoła katolickiego. Boże, którego Duch oświeca nasze umysły, obdarz nas łaską rozumienia i rozważania tajemnic wiary zapisanych w Piśmie Świętym. Niech w nas wzrasta pragnienie poznania Twoich słów, byśmy z radością odkrywali Chrystusa obecnego w całej historii zbawienia, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. W dzisiejszym odcinku poszukamy odpowiedzi na to, w jaki sposób Stary Testament zapowiada nadejście Chrystusa i dlaczego Nowy Testament stanowi jego spełnienie. Zapytamy także, jak takie spojrzenie wpływa na naszą wiarę i rozumienie historii zbawienia. Przeczytajmy numery od sto dwudziestego ósmego do sto trzydziestego trzeciego.
Jedność Starego i Nowego Testamentu. Kościół już w czasach apostolskich, a potem nieustannie w swojej tradycji, wyjaśniał jedność planu Bożego w dwóch testamentach za pośrednictwem typologii. Rozpoznaje ona w dziełach Bożych Starego Testamentu figury tego, czego Bóg dokonał w pełni czasów w osobie swego wcielonego Syna. Chrześcijanie czytają więc Stary Testament w świetle Chrystusa, który umarł i zmartwychwstał. Ta lektura typologiczna ukazuje niewyczerpaną treść Starego Testamentu. Nie pozwala ona zapomnieć, że Stary Testament zachowuje własną wartość objawienia potwierdzonego na nowo przez samego naszego Pana. Zresztą także Nowy Testament wymaga, by był czytany w świetle Starego. Czyniła to nieustannie pierwotna katecheza chrześcijańska. Według starożytnego powiedzenia Nowy Testament jest ukryty w Starym, natomiast Stary znajduje wyjaśnienie w Nowym. Novum in vetere, latet in novo vetus patet. Typologia oznacza dynamizm zmierzający do wypełnienia planu Bożego, gdy Bóg będzie wszystkim we wszystkich. Tak więc na przykład powołanie patriarchów i wyjście z Egiptu nie tracą własnej wartości w planie Bożym, ponieważ są równocześnie jego pośrednimi etapami.
pięć. Pismo Święte w życiu Kościoła. Tak wielka tkwi w Słowie Bożym moc i potęga, że jest ono dla Kościoła podporą i siłą żywotną, a dla synów Kościoła utwierdzeniem wiary, pokarmem duszy oraz źródłem czystym i stałym życia duchowego. Wierni Chrystusowi powinni mieć szeroki dostęp do Pisma Świętego. Niech przeto studium Pisma Świętego będzie jakby duszą teologii świętej. Tymże słowem Pisma Świętego żywi się również, korzystnie i święcie się przez nią rozwija posługa słowa, czyli kaznodziejstwo, katecheza i wszelkie nauczanie chrześcijańskie, w którym homilia liturgiczna winna mieć szczególne miejsce. Kościół usilnie i szczególnie upomina wszystkich wiernych, aby przez częste czytanie Pisma Świętego nabywali najwyższą wartość poznania Chrystusa Jezusa. Nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa.
Dziękuję, że spędziliście ten czas na wspólnym czytaniu katechizmu Kościoła katolickiego. Mam nadzieję, że dzisiejszy fragment był dla Was inspiracją do dalszych duchowych poszukiwań. Jeśli macie pytania lub refleksje, zapraszam do pozostawienia komentarza pod filmem na YouTubie lub wysłania maila do naszej redakcji na adres redakcja małpa misericordia kropka media kropka p l. Pamiętajcie, że wiara umacnia się, gdy się nią dzielimy. Dlatego zachęcam do rozmów z bliskimi i dzielenia się treściami naszego podcastu z innymi. Do usłyszenia jutro w kolejnym odcinku Fundamentów Wiary. Niech Bóg Wam błogosławi.